Witam kochani, dzisiaj e, zrobimy sobie Persistent Storage na Ubuntu, chociaż teraz jestem na Windowsie. Co jest zaskakujące w tym niesamowitym systemie, że on ma znacznie bardziej e, dopracowaną interakcyjność, znacznie łatwiej się go obsługuje i to są fakty. Ma bardzo e, dobrze zbudowany interfejs oraz e, te metody obsługiwania tego interfejsu bardzo łatwo zauważalnie to można poczuć po przesiadce z długiej obsługi innego systemu. Ja teraz właśnie to doświadczam i wcale nie jest aż tak strasznie powolny. Choć zaraz uruchomimy sobie tutaj menadżer zadań. I jak widzimy, tutaj jest bardzo dużo pamięci pobieranej, pomimo tego, że nie jest uruchomionych praktycznie żadnych programów. <clears throat> Nawet procesor tutaj jest dosyć mocno obciążany. Ale da się przeżyć. Mamy otwarte trzy karty, mamy uruchomionego O B S-a i my sobie tutaj mam podpięty dysk twardy. Jak widzicie, udało mi się uruchomić pasek zadań tutaj na tym ekranie. Co jest wspaniałe właśnie, że po uruchomieniu systemu już mamy ustawienia naszych rozdzielczości zapamiętane po jednej i to dosyć łatwej, intuicyjnej konfiguracji ekranów za pomocą naszego wbudowanego, dedykowanego, własnościowego narzędzia zintegrowanego, wbudowanego i umieszczonego w systemie pod prawym klikiem na pulpicie.
w którym możemy sobie parametryzować, zmniejszać również ten ekran, dopasowując go do krawędzi e, fizycznych naszego telewizora. I ja tutaj działać e, mogę łatwiej poprzez właśnie to ogarnianie. Także teraz sobie uruchomię y, zarządzanie dyskami i zobaczymy, co tutaj w ogóle jest. Jak widzimy, snapping tutaj działa również rewelacyjnie, nawet lepiej niż na Linuxie. <clears throat> Teraz sobie tu sprawdzimy, co my tutaj mamy. Jak widzimy, jest podpięty drugi dysk. Na nim próbowałem zainstalować Ubuntu z GNOME Disks na Linuxie M X i niestety nam ten system rusza, ale nie jest traktowany jako system możliwy do zapisywania danych. A ja chcę zrobić właśnie taki system i postaramy się to zrobić, a korzystam z tego filmu i polecam go jako instruktaż zrobienia tego, co ja chcę. A mój materiał jest bardziej takim dziennikiem korzystania z różnych funkcji na różnych systemach. Zapraszam do dalszego oglądania. A więc pobieramy sobie tego Rufusa. Aha, uruchamiamy niby jako administrator. Wybieramy nasze urządzenie.
Hmm. I sobie tutaj instaluję przy okazji taki programik do partycjonowania dysku, ponieważ nie jest wykrywany przez Rufusa. A wyszukałem go sobie tu po prostu wpisując, co jest niesamowitym dowodem implementacji integracyjnej powłoki systemu z wyszukiwaniem w sieci oraz interaktywnym wyświetlaniem podpowiedzi wynikowych. Już w zasobniku tutaj okna menu systemu. Wystarczy tu wklikać i nam nasza standardowa przeglądarka systemowa otworzy stronę internetową z pobraniem naszego programu. Okno tego programu właśnie tak wygląda, ale widzę, że zmienili wygląd i obecnie nie jesteśmy w stanie, w stanie tutaj wybrać naszego dysku. <clears throat> Ale przejrzę sobie przy okazji. No więc zrobimy sobie to zarządzaniem dyskiem.
I jeszcze sobie popracujemy na wierszu poleceń.
Wklepałem assign i już mamy niby wykryty dysk. Aha, niby mamy sobie dysk wykryty, ale coś nie załapał i prosi, żeby go jeszcze raz sformatować. No to formatujemy. Zajęło to dosłownie chwilę.
Czekamy.